Cześć, witajcie, tutaj Adi i witam Was bardzo, bardzo serdecznie. A dzisiaj przyszedł czas na recenzję słuchawek z Action. Najtańsze słuchawki z Action, czyli Roseland RH-400 za 22,45. No, <clears throat> powiem tak, żeby nie było, że tam o grosze się kłócimy, niech będzie 23 zł. I tak, pierwsze co, jakość wykonania. Jack 3,5 mm, kabel i pilocik. Powiem Wam, że to akurat naprawdę, jak za tą cenę, jest bardzo dobrze zrobione, bo często dają takie małe, cienkie niteczki i potem, no wiadomo, się to rozrywa. A tutaj jest ok. Druga sprawa, plastik. No powiem Wam, że ten plastik jest bardzo taki przyjemny w dotyku i no nie należy do tych najtańszych, choć bym powiedział, to na półeczka wyżej, tych już lepszych. Poduszeczki, jak widzicie. Taka ekoskóra, ja bym to bardziej nazwał taki roztopiony wąż ogrodowy. Ale dobrze, przejdźmy dalej. Moi drodzy, mikrofon. I mikrofon, powiem Wam, robi tutaj bardzo dużą robotę. Po prostu nagrywanie, komunikacja jest naprawdę bardzo dobrze z tym mikrofonem. Jak chodzi o dźwięk, moi drodzy. Tak, ja lubię, jak jest niskich tonów mniej, a tutaj, no, jak już je podłączyłem, to tych niskich tonów troszkę jest za wysoko. Więc tak, nie narzekam, bo źle nie jest, ale to też zależy od gatunku, jakiego słuchacie i tak dalej. Jakie w ogóle macie preferencje? Ja mówię, ja wolę niższe te tony niskie, a wysokie, żeby troszkę wyżej były. Ale jak dla mnie, powiem Wam tak, mimo tego, no, jestem bardzo zaskoczony tymi słuchawkami, zwłaszcza za tą cenę. Wady. No, powiedzmy, że to są wady, takie już przyczepianie się, że trzeba. Jak widzicie, ten pałąk. Musicie idealnie go dostosować i tak dalej, bo jak mała niezgodność będzie z jednej lub z drugiej strony, to po jakimś krótszym czasie uszy będą Was tak bolały, że no, nie będziecie mieli przyjemności słuchania muzyki, więc trzeba poświęcić to dłużej. Drugie, czepialstwo się. Jak na takie gorące dni jak teraz, uszy po prostu się cholernie pocą. Ale to są, uznajmy, takie pierdoły. Moi drodzy, to tyle w tym odcinku. Trzymajcie się.